Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z GTA 3 na tym kanale, na kanale soapded. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. No i do lajkowania tego materiału, jeśli wam się spodobał. A dzisiaj robimy misję od Asuki. Oczywiście musi zmienić kierunek kurczę jazdy, czy kierunek pas musi zmieniać w tym momencie, kiedy ja jadę. Zobaczymy, co tam Asuka dla nas ma, bo dawno u niej misji nie robiliśmy, nie było dawno u niej misji. Oczywiście muszę się rozbijać 500 razy. No, ale zobaczymy, co ona tutaj dla nas ma. Także tak. Życzę sobie auto. Auto samochód. Czy ja tutaj zjadę na górę? Czy na dół? Dobra.
Miguel seems to think I'm mistreating him. Still, he's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge. She has 3 death squads dotted around Liberty, whose sole job is to hunt you down. Act as the bait and get the death squads to follow you to Pike Creek, where some of my men will be waiting for them.
No dobra. 3 szwadrony śmierci. Spoko. Czy to nie jest, czy to czasami nie jest? To jest chyba na tej nowej wyspie. Czyli nowej, nowo odblokowanej wyspie. Zerknę sobie tylko. Tak. Faktycznie pamiętam tę misję. No i zbliżamy się ku końcowi GTA 3. O kurwa mać. Czy ja tu jakoś... Czy to jakoś zakręcić? W ogóle nie pokazuje mi mojego znacznika, w sensie drogi do mojego znacznika. A ja muszę jakoś tędy podjechać. No auto by się przydało nowe, nie powiem. No ale zobaczymy. Może nie będzie tak tragicznie, jak się wydaje. A gdzie jest to żółte? A tam. Chyba bym przyjebał w policję. Dobra. Witam, zapraszam. Dobra.
Jadą, jadą, jadą. Jadą, jadą. Dobra. Tu? Gdzie to jest?
Cowabunga! This is Michael Hunt on Head Radio, owned by Love Media, making sure radio in every town in America sounds exactly the same.
Aha. O. Dobra, powinni sobie poradzić chyba.
Would you like a kitten? Have one delivered.
Rozjebałem.
Just log on to petsovernight.com and we'll send you a cute kitten overnight.
Zaraz to naprawimy.
Petsovernight.com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
No chodźcie. Gdzie wy kurwa jesteście?
More commercials, fewer songs, bigger contests, more winners, fewer positioning statements. This is the one and only Head Radio.
Sam muszę im pomóc.
Head Radio. Are you ready to party? These boys certainly are. I hear the lead singer's out of therapy and ready.
To było całkiem niezłe. A gdzie jest reszta? Tam. W sumie dobrze jadę. Dobra, najpierw sobie pojedziemy tutaj. Dobra, prosta misja. Prosta misja, trochę dłuższa. Muszę być przynętą. A, dobra, zapraszam za mną. Ostatnia misja będzie trudniejsza, z tego co pamiętam. Ci jak zwykle, kurwa, utknęli, nie? Gdzie wy utknęliście, kurwa? No, chodźcie, chodźcie. Nie wiem, czemu za wszelką cenę oni tam... Kurwa.
Dobra. Ten ostatni będzie najdłuższą drogę miał, więc może sobie auto odnowimy. Znaczy odnowimy. Po prostu zapierdolimy z drogi.
Natural selection has come home.
Dobra. To jest wolniejsze auto. To minus. Ale tutaj musimy zrobić. Pyk. Ej, dobra, pamiętam to. Ci pojadą za mną, czy... Jadą, dobra. Jadą? Jadą, jadą, świry, jadą. Dobra. Kurwa, ich zwabić.
Hi, I'm Candy, one of the sexy game girls. You can catch all of us lovely ladies doing our thing at hiphophunt.com.
Aha, źle pojechałem? Kurwa, źle pojechałem. Ci zanim się kurwa teraz obrócą. A, zapraszam, zapraszam. Muszę ich stopować, bo...
We're gonna keep it moving right now. Stay tuned. Game Radio. More classic games by a stranger featuring Black Red. Check it out.
A, zapraszam. Super misja. Za drugim razem, co prawda. Zabieram sobie sianko. Znajdź budkę telefoniczną. Nie teraz. Misji pobocznych nie zamierzamy tu robić w tej serii. Może kiedyś jako dodatkowy content. Zobaczymy. A teraz idziemy do Asuki chyba. Kolejną misję. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, to jest to. Dobra. Musimy sobie jechać tutaj.
Brand new from Aguilar featuring Sean Price.
Dobrze, jadę.
No, finałowa misja będzie znaczy nie najtrudniejsza może, ale trudna. Bardziej, że ta gra nie jest intuicyjna w ogóle, jeśli chodzi o sterowanie. Pierwszy raz przechodziłem na myszce i klawiaturze, więc tam było trochę łatwiej. A tu? O, Jezus. Ja pierdolę. Właśnie mówię. Dobra, zrobimy sobie misję Asuki kolejną. Pewnie to będzie na tyle w tym odcinku, żeby go nie przedłużać. Ale Ray ma misję? Ale zrobimy ją. Ale stąd. Dobra. Czy mogę? O, tędy. Dobra, zobaczymy, co tym razem Asuka ma dla nas. Misję. Espresso na wynos.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the yardies selling it on the street corners. The cartel have a front company, the Kappa Coffee House. They've been selling Spank through the street stalls. We have no choice but to put these drug stands out of operation.
O.
Smash them to splinters.
Kurczę, to będzie misja na czas chyba. Albo nie na czas? Przede wszystkim chciałem sobie zobaczyć, czy uda mi się 8 minut od zaczęcia budki. Potrzebuję granaty. Jeśli to jest to, o czym myślę.
Behind me is like, "Oh, come on, lady, you don't have $2?" And I said, as a matter of fact, I don't. I spent my last $2 last night buying gas at these.
You want a license too?
Get his license!
Please move to the side. Today. And rude. I mean, I tell my nanny to teach my kids some manners.
You know, I think that's a lesson to us all. All right, hello, next caller. You're on Chatterbox.
Hello, Laszlo. Did that woman say she was a nanny? Because Freddie needs a nanny because he's been a very naughty boy.
No, no nannies. Let's go to our next caller. All right.
Colonel James T., United States Marine Corps, 2nd Battalion. Laszlo, that caller made a really valid
No ja pierdolę, co się dzieje z tymi autami, kurwa.
Dog!
Nie wiem jak to. Dobra, widzowie. Podejście numer 300. Dobra, za pierwszym razem. Zajebiście. A, tu podjechał gościu, no ale to już mnie nie ma. W takim razie. Dobra, w miarę szybko się udało pozbyć tej budki. Mamy dużo czasu zyskane. Dobra, teraz do kolejnej budki. To będzie ten moment, kiedy się to uda.
Nie popełnić głupich błędów. Nie dać się policji przede wszystkim. I będzie git. Każda sekunda się tu liczy tak naprawdę. Dobra. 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 Zajebiście, udało się szybko to ogarnąć. Kurwa, debile. O, dobra, mamy zajebiście. Mamy drogę. Nie mógłbym sobie włączyć zagęszczenie tych ludzi. To by pewnie pomogło mi w jeżdżeniu, ale tak sobie ułatwiam już mapą, że widzę te punkty, więc może tego nie róbmy. Dobra. Znów se tu wyskoczy, nie? Oni tak wolno jadą, kurwa, że ja nie wyskoczę porządnie. To najgorzej. A, dobra. Trochę czasu zmarnowałem.
These shoes are new.
5 minut. Nie jest to jakoś krótko. Czemu to się nie rozjebało? Dobra. One są na szczęście obok siebie. Więc kurwa, co oni kurwa jeżdżą? Dobra. Dobra. Teraz tak, na pewno trójkę, czwórkę mamy, piątkę mamy tutaj. 4 minuty.
Dobra. I teraz szóstkę mamy niżej. Zajebiście. Dobra. I siódemkę mamy po drugiej stronie mapa. Pyk.
Welcome back. This is Andy, playing all the best music on the Lips 106 Expressway to Hot Music.
Szybko musimy tam polecieć. I lecimy na drugą wyspę jak najszybciej. Na pierwszą.
Coming up next, it's Andy's short hot mix when we play one record back to back.
Chyba ona jest tam. Zajebiście. Dobra. No widzowie, to chyba jakoś leci. Dobra. I teraz szybko na drugą wyspę. No i będziemy mieli to z głowy. 3 minuty. Chuj czasu. Tak naprawdę. Tylko musimy się pospieszyć. Tym autem myślę, że to zrobimy. Dobra. Jest dobrze. 2 minuty. Myślę, że tam w pół minuty dojedziemy. Więc będziemy mieli dużo czasu, żeby rozbić te budki. Pięknie. Dobra. Kurwa, 2 minuty idealnie. Marzenie, czas, marzenie, czas, marzenie. Prawda. Tyle się jeszcze policji nie narazić tutaj. Dobra. Ostatnia budka jest na rogu tam. No kurwa, jedź tym kurwa złomem. No myślę, że nie trudna misja jak tamte, ale naprawdę też wkurwiająca.
Pięknie. Dobra. Ja jadę do Asuki, którą będziemy nagrywać w kolejnym odcinku.
Wasn't that just great?
A w tym odcinku się żegnam z wami, widzowie.
Next week, we've got our big bi-monthly phone-in when you get the chance to win a meal.
Także do następnego. Pa, pa.